Kupiłem sobie pół pizzy za pięć euro. A, tu jest sprzedawana na kawałki i ogólnie składana. Po rozłożeniu wygląda tak. No się troszkę rozpaćkała, ponieważ jak ją złożymy, o, wygląda jak kanapeczka, nie? Będę zakąszał. Ciasto jest dobre, bo nie jest za twarde i nie jest za grube. Brakuje keczupu czy czegoś, ale tutaj we Włoszech jedzenie pizzy z jakimś dodatkiem, sosem, to jest świętokradztwo. Za tą potrawę mojej to tak krzywo patrzeć, że... Ale brakuje, brakuje. No my Polacy lubimy, oni nie. Siemanko szaszury! To znowu ja. Po wczorajszym całym dniu leniuchowania, odpoczywania i nic nie robienia, czas wyruszyć dalej. Cel na dzisiaj: zobaczyć Forum Romanum, naładować telefon i baterię i <laughs> udać się na południe miasta Rzym. Co nie będzie proste z buta, ale da się zrobić. Jak się uda, to wyjedziemy z Rzymu. Jak się nie uda, to będziemy spać na obrzeżach. Jest młoda godzina, a już jest gorąco. To jest największy minus. Ale to nic. Człowiek się idzie do wszystkiego przyzwyczaić. Dobra. Lecimy na Szczecin. Tak tutaj ludzie parkują. I to jest wszędzie, uwierzcie mi. Kilka dni temu widziałem kilka takich sytuacji. Normalnie na pasach, na tym. I policja robi to samo. <laughs> Też policję widziałem na pasach zaparkowane. Auto. Grubo, grubo. Mają w dupie zasady. Mają gdzieś. Przykre trochę, no ale ich życie. No i smartów jest tu od cholery. Tu jeden smart, tu drugi. Wcześniej minęłem z trzy. Ogólnie nie widzę tutaj takich starszych aut. Jakieś pojedyncze się zdarzają, ale wszystkie auta są albo nowe, albo takie normalne, w normalnym użytku, tak? Tam jest smarcik. Tam jest smarcik. A tu o, auto, o którym właśnie powiedziałem. Jedno takie na... Jedno na milion. No kurde, naprawdę bardzo mało takich aut tutaj w centrum widziałem. No stać ludzi, stać. Tyle. Jestem pierwszy raz w takiej uliczce, dzielnicy, gdzie jest totalny spokój, cisza. Nic nie słychać. Tak to co chwilę. Coś gdzieś jeździ, ktoś gdzieś trąbi, jakaś karetka, ludzie się drą. Pierwszy raz, kurde. Chwila ciszy w Rzymie. Bo nawet w nocy jak spałem obok dróg szybkiego ruchu, to tam, tam i pociągi, i samochody, i ptaki, i wszystko. Nie? Macie automat z wodą. Normalną i gazowaną. Niestety gazowana się skończyła.
A ostatnio sobie napełniałem. Była fajna, była tak średnio gazowana i się bardzo ładnie, fajnie ją piło. Widać, na pewno widać. Tam bezdomny sobie leżał, centralnie pod pałacem. I o to właśnie mi chodzi. To jest taki kontrast. Tutaj kurde piękna budowla, a tu tuż przed bezdomny sobie leży i pali już niedopałka, kurde. No dobra, to już za nami. Imperium Rzymskie. Tu jest ta mała kropeczka. Później się rozprzestrzeniło. Później aż tak. A na końcu tak. Jest Afryka, trochę Azji i Europa. Sobie zajęli teren. Tak było kiedyś. Tak jest teraz. Tak, to co tu widzicie, to jest Forum Romanum. Niestety jest zamknięte do zwiedzania. Jest wcześnie, nie wiem czy jest niedziela, czy jest poniedziałek. Dni mi się już pierdzielą. Jest chyba dwudziesty drugi albo dwudziesty pierwszy, też nie wiem. Było ogromny, tak? Widać, jaki to jest ogromny teren. To jeszcze tam po drugiej stronie ulicy sięgało to forum. No niestety przez trzęsienia ziemi nie zachowało się to forum tak jak mogłoby się zachować. Trzęsienia ziemi pouszkadzały te wszystkie konstrukcje, tak samo jak Koloseum. No ja jestem pod wrażeniem tego budownictwa kiedyś. Szkoda, że teraz nie robiono, teraz to szkoda miejsca, tak? Lepiej upchać, kurde, w jednym miejscu centrum handlowe, pięć tysięcy sklepów, niż jakiś jeden fajny taki budynek duży, żeby to było atrakcją. Nie, no po co. Kończymy z Rzymem. Dosyć zwiedzania. Rzym to jest miasto kontrastów. Naprawdę to są piękne, śliczne, cudowne zabytki. Wszystko to pokazuje tak naprawdę, jak ta starsza kultura była rozwinięta i jak potrafiła się rozbudować. Tutaj takim kontrastem jest ten syf dookoła. Bo zabytki zabytkami, okej, to wszystko jest śliczne, ale ten syf, ten burdel, te śmieci, ci bezdomni i do tego też taki hałas. Zauważyłem, że kurczę, dużo osób trąbi, strasznie dużo osób trąbi na ulicach. Od groma karetek jeździ co chwilę, czy policji.
Naprawdę taki hałas, chaos jest na mieście. W Pałacu Świętego Piotra masz ciszę, spokój. Wychodzisz z pięćset metrów dalej, to już jakieś karetki, jakieś trąbienia i śmieci dookoła, syf, bezdomni. Tak na jedenaście gwiazdek, jeżeli chodzi o miasto Rzym, dam no osiem i pół dam, no nie no, za te zabytki muszę dać osiem i pół. Pójdziecie do Pałacu Świętego Piotra, albo jak byliście tam, no to wiecie, o co mi chodzi. Ogrom tej przestrzeni, że to wszystko się trzyma kupy i to tyle lat, także naprawdę osiem i pół kciuków. O, o, będę jednostką wymierną będą kciuki, tak? I nie dziesięć, tylko jedenaście. osiem i pół kciuków na jedenaście. Także wysoko. Kciuki rozdane, więc trzeba iść dalej. Idziemy szukać prądu. Podładowałem telefon, baterię do kamery, także jest spoko. Kierunek Cassino. Idziemy na wylotówkę. Najlepsze jest to, że myślałem, że najlepsza wylotówka mm, na Cassino jest na południu Włoch. Tak naprawdę jest na wschodzie. Bo tam i z północy, i ze wschodu ludzie z Rzymu będą jechać na Cassino. No to już trzeba kombinować. Rzym jest dużym miastem i trzeba ocenić, gdzie będzie najwięcej samochodów, w którym kierunku jadą, na jaką wylotówkę się wybrać. Podróż uczy, oj tak. Jestem ponad dwa tygodnie już w podróży, już mniej więcej łapię co, gdzie, jak, po co, dlaczego. Błędy dalej są popełniane, ale to jest normalne. Kto nie próbuje, ten nie popełnia błędu. Z tego miejsca, gdzie spałem, miałem może kilometr maksymalnie do tej wylotówki. Wszedłem taki kawał i teraz muszę wracać. Całkowicie muszę wracać w tą samą, to samo miejsce. Także robimy kółeczko. Nie ma to jak zrobić kilka kilometrów więcej. Także widzicie, myślałem, że na południu będzie łatwiej, lepiej, szybciej, a to jednak na wschód. I zamiast zrobić kilometr dwa, nie no, z kilometr na tą wylotówkę, to robię z pięć, sześć. Otóż są i w Rzymie piramidy, nie tylko w Egipcie. Ciekawe, co za piramida. Poczytajcie sobie o niej, też będę musiał to zrobić, jak wrócę. Nie wiedziałem, że są piramidy w Rzymie. Proszę bardzo, jak chcesz się napić od góry, nie masz butelki, zatykasz, o. I leci tak. Widzicie? I można nadstawiać dzioba. Nawet spoko, zaprojektowane. I to jest w różnych punktach miasta. Wszędzie tak naprawdę. To musi być w takim mieście, gorącym, upalnym. Musi, tak samo w Chorwacji. Dużo jest takich naturalnych źródełek. A tak wyglądają tory tramwajowe.
Śmieci prawie przykrywają te tory. No ja pierdzielę, masakra, nie? Brak słów. Widzicie, co jest na tej tabliczce napisane? No autostop. Nie można stopować tam dalej. Nie wiem teraz, czy iść dalej, czy nie, bo przejście jest. Chyba muszę neta włączyć. Tak trochę w dupie jestem. No nie można stopować, tak? Tam jest miejsce wcześniej, ale kurna większość aut na autostradę jedzie z tej strony. No jak widzicie, co chwilę autko, autko, autko. Muszę to rozkminić. Tak czy siak, dzisiaj złapię na pewno stopa do Cassino i widzimy się na miejscu. Witajcie ponownie. Gdzie jestem? Nie w Cassino. <laughs> Myślałem, że dzisiaj dojadę do Cassino, to jest półtorej godziny drogi od Rzymu. Ale wyjechać z Rzymu było ciężko. Łapałem od trzynastej trzydzieści dwie godziny czasu i gościu mnie podwiózł, wywiózł za, poza Rzym. Jestem na stacji benzynowej, zobaczcie ile samochodów. Kurna, jeden samochód. Ten na lewo nie patrzcie, tam jeden. Gościu mnie wywiózł. Bardzo taki ogólnie oryginalny człowiek, mister Love się nazy-, nazwał. Spotkania robi takie na grubszą skalę, zna tego. To tak śpiewa tym głosem włoski, taki, taki na, w operze. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Taki ooo, tym... Wiecie, o kogo chodzi, nie Pavarotti, nie wiem, jakoś on tam się nazywa. Taki fajny gentleman, naprawdę taki staruszek, ale no wesoły człowiek, bardzo wesoły. Eee, no, no na pewno bogaty, bo to było widać. Ogólnie to mnie wywiózł tam za płot, bo wjazd, pomyliły mu się wjazdy. Wjazd na stację jest tu, mnie wywiózł tam za płot. Miałem to gdzieś, gdzie mnie wysadzi, tak naprawdę byłem ciekawy, co to za człowiek, tak? Co za osobistość, bo oryginalnie wyglądał, e, oryginalnie w ogóle rozmawiał, gestykulował dużo, taki naprawdę no, człowiek na poziomie takim dużym. No, zadziwił mnie, taka naj, najbardziej oryginalna postać na razie, jaką spotkałem. No i mnie wysadził i musiałem iść z buta i jak wszedłem na autostradę, sobie myślę, kurde, no jeszcze brakuje, żeby psy zaraz nadjechały, to mnie skaltują. I co się wydarzyło? Psy nadjechały. I coś tam jeden do mnie krzyczy. Ja mówię, że tutaj pokazuję, że tutaj na stację, tak? No i dobra, włączył kogut, że się świeciły, no i eskortowali mnie. Szkoda, że miałem kamerę schowaną akurat w futerale. Eee, bo ten, bo... Nie, dobra, bo ten, bo bym to nagrał, <laughs> jak mnie eskortują. No. Po angielsku nic, zero, nie? Że tam mnie gościu wywiózł, że chciałem na stację. On mu pokazuje, że przez płot, tak? To myślę, kurde, policja mi mówi, że przez płot. Ja mówię, że no szukałem, nie było dziury. A to mi pokazał, tam jest takie przejście i zauważyłem, tak, jest przejście, ludzie tamtędy przechodzą.
I mi powiedział, że tutaj mam iść do baru, a później tam, że na autostradzie nie wolno łapać. I tutaj na stacji chyba też nie wolno łapać, bo gościu jakiś tam jechał nie z policji, ale ze stacji benzynowej firmowym autem. Coś do mnie się dar i to tak chamsko się dar yy, po włosku. No i chyba jakby tutaj policja przyjechała, to by mi kazała wypieprzać. Przejechałem piętnaście kilometrów od trzynastej trzydzieści, także no... Życie, przynajmniej wyjechałem z Rzymu, z tego się cieszę. Dzień pozytywny, morale są wysokie. A, najlepsze jest to, że dzisiaj rano mówiłem, że do Cassino na pewno dojadę. Nie ma takiego czegoś tak na pewno. No ale ciężko tu złapać. Ludzie na pewno jeżdżą, kurde. Nie wierzę, że kurde z tej stacji nikt nie jechał w stronę Cassino Napoli. No nie wierzę, no. To jest tylko półtorej godziny do Cassino, godzina piętnaście stąd. Włochy będzie ciężko pokonać w jedną i w drugą stronę, bo ja jadę im na południe, później na północ. Kurna. Dobra. Już nie chce mi się kartki nawet wystawiać, kciuka wystawiać. Słuchajcie, kończę na dzisiaj i posiedzę tu jeszcze z piętnaście minut. Uzupełnię wodę i idę spać. Tyle. Jutro rano jedziemy dalej. Przejechaliśmy piętnaście kilometrów, jutro jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, aż dojedziemy do Cassina. Zobaczymy, mam nadzieję, żeby tylko jutro psy mnie tutaj nie capnęły, bo mi będą kazać gdzieś tam gdzie indziej, indziej łapać, wypieprzać sobie. A tego nie chcę. Dobra, szaszury, widzimy się jutro. Dobranoc. No i witam kolejnego pięknego dnia. Jak widzicie, robota wre. Łapiemy stopa dalej. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, bo trochę wieje. Jakąś godzinę temu stwierdziłem, nie, idę dalej. No i przyszedłem tutaj, już mi zresztą morale spadały, już byłem tak zniechęcony, że stwierdziłem, nie, no muszę coś zrobić. Na początku chciałem tam siedzieć do końca dnia i jutro rano tu przyjść, ale nie, nie ma na co czekać. Jestem tutaj. Jak widzicie, jedna droga, druga droga, a tu jest tablica na Napoli tam. Ja przyszedłem właśnie stąd. Tutaj będę miał większą szansę na złapanie czegoś. Nie wiem, jakieś takie mam przeczucie. Taki większy ruch jest niż na tej stacji pieprzonej. Także jest godzina około druga i jedziemy dalej z łapaniem. Dzisiaj muszę, chcę i muszę i w ogóle fajnie było dojechać do Cassino. Co mam napisane na kartce? Miałem na początku Cassino Napoli. Teraz mam Frosinone Napoli. Nie wiem, jak to się czyta. Frosinone. Tak czy siak, to miasto jest z pół godziny przed Napoli. Stwierdziłem, kurn, przed, sorry, przed Cassino. <clears throat> Stwierdziłem, wolę coś bliższego napisać, mieć większą szansę niż dalszego. Łapać, łapać, łapać. Dlaczego mam napisane Napoli, jeżeli chcę jechać do Fiorenze albo Cassino? Dlatego, że czasami jeżdżą obcokrajowcy i oni mogą nie znać na przykład miasta Frosinone, tak?
Czy jakkolwiek się ono nazywa. Dlatego też najlepiej napisać jakieś miasto, które jest bardziej znane, które jest większe. I myślę, że to jest dobry sposób. Robię tak praktycznie od początku i naprawdę jest spoko. Także taki mam sposób. I tego będę się trzymał. Chyba że nie będzie działać, to trzeba coś zmienić. Zobaczymy, co przyniosą następne minuty i godziny. Po co mi jest ta mapa? Bo jak trzymam tą kartkę taką sam sobie, to ten wiatr tak miota, że się boję, że ją podrę. A w tym momencie to jest jakaś taka stabilizacja. Ale miny, jak tych Włochów, jak na mnie spojrzą, to po chwili odwracają głowę z taką niechęcią, taką pogardą patrzą. Tak ogólnie zauważyłem, że Włosi naprawdę tak troszkę niechętnie zabierają. Zresztą tutaj też, nie wiem czy widzicie, jest napisane na znaku no autostop. W pewnym momencie, jak tam siedziałem na tej stacji, to dopadły mnie takie myśli, że ja pierdzielę, chciałem z kimś pogadać. I tak naprawdę pierwszy raz, nie tyle, że samotność, ale takie kurde, chęć pogadania z kimś. No i co? I nie ma z kim pogadać, nie ma do kogo ryja odezwać. No i tak mi się w pewnym momencie smutno zrobiło. Naprawdę smutno. Ale to trwało, nie wiem, z pół godziny. To są takie momenty, które na chwilę, chwilę trwają, później znikają, tak? Później ich, ich już nie ma. Tak jest właśnie czasami z nastrojem, czy to podczas stopowania, czy to też na co dzień u ludzi. Dobra, będę kończył, bateria spada, pamięć spada, także widzimy się później, do zobaczenia. O, jak to się stało, że jestem w pociągu? Wszystko od początku. Jak łapałem stopa na tym skrzyżowaniu trójkątnym, to pięć osiem minut po wyłączeniu kamery złapałem stopa, nie wiem, piętnaście minut drogi autem dalej. Nie wiem, z dwadzieścia pięć kilometrów, dwadzieścia, nie wiem, no kawałek dalej. No i co? No i tam łapałem stopa dalej. Nie wiem, ile tam stałem, trzy godziny. Stwierdziłem, że idę na pociąg. Zrobiłem zakupy wcześniej, jestem tak obładowany, kupiłem kilo pomidorków. Pomidory za jeden euro, a dobre, już spróbowałem, bardzo dobre. Tańszych pomidorów nawet w Chorwacji nie widziałem, także kupiłem kilogram. Będę je wpierniczał jak jabłka. Za czterdzieści minut będę w Cassino. Bilet pięć euro czterdzieści eurocentów. Z tym, że go nie mam i czekam na konduktora, a nie widzę, żeby tu chodzili, a już jadę czterdzieści pięć minut, także długo. Przyjdzie, kupię bilet, nie przyjdzie, Ich strata, mój zysk, tak? Jak widzicie, jestem troszkę padnięty po całym dniu chodzenia, łapania. Naprawdę powiem wam szczerze, że całe takie całodzienne łapanie stopa jest bardziej męczące niż kurde praca jakaś. No jak praca. Naprawdę, tak wchodzi w nogi, tak wchodzi w plecy, chodzenie z tym plecakiem. Tak chciałem, tak mam, nie? Takie życie podróżnika. Tak się ucieszyłem, jak wyszedłem z marketu i jak wiedziałem, że idę na pociąg. Tak, tak, takiego banana miałem, że ojejku, naprawdę już tak mi kamień spadł. Bo jak już tam stałem po tych kilku godzinach łapania, to naprawdę już byłem taki zmarnowany, jakbyście mnie zobaczyli, ludzie mi tam machali czy coś tam, trąbili, że okej, że fajnie, że stopuję. I już się nawet uśmiechać nie chciało, nie? Naprawdę, już byłem tak zmęczony, że masakra. Ja lubię uprzedzać fakty negatywne jakieś. A propos tego, że pociąg stanął i się wyłączył, przestało mi się ładować wszystko. No, nieważne. Takie uprzedzenie faktów a propos negatywnych, jeśli chodzi o moje podróżowanie, bo pewnie znajdą się ludzie, którzy będą mówić, że o, wybrałeś się na podróż autostopem i co? I jeździsz pociągami. Na Węgrzech jechałeś pociągiem, już we Włoszech drugi raz jeździsz pociągiem, ale powiem wam taką jedną rzecz. Po pierwsze, to jest moja podróż i to ja decyduję, jak będę podróżował. Dlatego y, nie chciałem za bardzo nikogo ze sobą brać, bo w tym momencie byłby konflikt. Jeżeli byłaby osoba bardziej wytrwała, by chciała stopować, tak? Jeżeli by była osoba większa i mniej wytrwała, to już dawno temu by chciała iść na pociąg. A tutaj to ja decyduję, kiedy idę na pociąg, kiedy nie, nie idę na pociąg, kiedy się rozbijam, ile godzin łapię i tak dalej, i tak dalej. O wszystkim ja decyduję. A po drugie, ten trip, ta wycieczka, ta podróż, ta przygoda to nie ma być męczarnia, że ja łapię stopa, aż słońce zajdzie i aż będę klękał i tak dalej, i tak dalej. Nie o to w tym wszystkim chodzi. To ma być przyjemne. Ma być ciężko, oczywiście, mają być momenty ciężkie, ja się na takie momenty przygotowuję, ale to nie ma być piekło. Ja nie chcę codziennie przeżywać piekła, czy co kilka dni, bo to nie o to w tym wszystkim chodzi, tak? To jest wycieczka, to jest podróż, to jest moja podróż i to wszystko ma być ułożone tak, jak ja tego chcę i to ma być przyjemno, hardkorowa przejażdżka przez niecałe pół roku, przez kawałek świata, tak? Także uprzedzam, uprzedzam tych, którzy uważają, że podróżowanie stopem to powinno być tylko podróżowanie stopem. Jeżeli gdzieś utknę, jeżeli naprawdę będę zmęczony albo już po prostu siądzie mi coś na głowie i nie będę miał ochoty stać po długim czasie, no to po prostu sobie zmieniam transport, tak? Czy to autobus, czy to pociąg.
Dlatego tak jak mówię, to ja decyduję o tej podróży, to ja decyduję o tym, co robię, kiedy robię, jak robię. I między innymi właśnie dlatego nie chciałem brać nikogo. Za bardzo bałem się, że nie dopasuję do siebie osoby, bo mało znam takich osób, które by się dopasowały do różnych aspektów tej podróży. Morale mi wzrosły, teraz sobie odpoczywam, już jestem zmęczony, czuję już ból w stopach, lekki ból w plecach, ale ja czuję to codziennie, także to nie nowość. No dobra, to tyle, to co? Widzimy się na miejscu, w Cassino, nie?